Nazywam się Elżbieta Musz, jestem kierownikiem filii numer 9 Miejskiej Biblioteki Publicznej. Po raz ósmy organizujemy na osiedlu Kormoran osiedlową Paradę Bajek. Skupia ona dzieci z 8 przedszkoli i szkół podstawowych. Idziemy wspólnie, bawimy się, wspominamy nasze całoroczne zabawy z książką, z literaturą. No i cieszymy się z tego, że czytamy książki, no a ci, którzy jeszcze do nas nie trafili, mamy nadzieję, że kiedy nas zobaczą, to po prostu do nas trafią.
Ta inicjatywa jest świetną okazją do tego, aby spotkać się wokół książki, wokół baśniowych stworów. Pani Ela Muszcz, kierowniczka filii numer 9, już od wielu lat organizuje paradę bajkową. Przychodzą dzieci z przedszkoli, przychodzą dzieci ze swoich domów, przebierają się za postacie nie tylko bajkowe, ale także postacie z filmów animowanych, chociażby Disneya, mamy Mulan. Więc bardzo fajna okazja, aby porozmawiać o literaturze, o książce, ale w sposób taki zabawowy, w sposób, który jest nacechowany dużą swobodą, spontanicznością i właśnie radością bycia razem.
Chciała zimno na dworze, lecz kiedy dzieci usłyszało, to się tak bardzo ucieszyło. Za wielkie chmury zaraz wyszło.
Będzie radośnie.
Mam cię zbadać? Musicie ręki powróżyć.
Kapitan Titanic! Siema!
To nie ma łuku, tak ty sobie zastrzelił.
No ale wygląda, ale twarz to trochę... Bula, bula, bula.
Uwaga, uwaga, Grześ! Chodźcie, zrobimy kółko. Idziemy z kimś, to chodź.
Tyci, tyci, mała, tyci, tyci, tyca. Tyci, tyci, mała, tyci, tyci, tyca. Tyci, tyci, mała, mała, bawić by się chciała. Tyci, tyci, tyca. Tyci, tyci, mała, tyci, tyci, tyca. Tyci, tyci, mała, tyci, tyci, tyca. Tyci, tyci, mała, mała, bawić by się chciała.